Łódko płyń, łódko płyń, łódko płyń, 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 płyń.
Łódka płyń.
O, jakiś Ej, Witek! Witek!
Co jest, co?
Kopałeś tą dziurę?
Nie, ale w sumie to jest ciekawe.
To chodź. Tak, tylko...
Wejdźmy, tylko musimy uważać, bo tam ktoś może być.
I na shifcie! I musimy być cicho.
Dobra.
Cii, cicho. Dobra, musimy cicho, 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 cicho. Ej, co to jest? O, jakiś tunel. Dobra, szybko sprintujemy. Dobra, szybko płyń. Dobra, idziemy szybko. Teraz drzwi rozwalamy. Dobra. Ja piję.
Zombie! Musimy ich zabić, bo inaczej stąd nie wyjdziemy.
Ja! O nie, ja zaraz zginę, zginę, zginę. Dobra, chodź. Uciekaj!
Mały zombie!
Uciekaj, uciekaj!
Zaraz zginę!
Pyk, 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 pyk. Dobra, idziemy, Witek. Teraz jesteśmy najbardziej uzbrojeni.
Chyba ich nie ma.
Ja piję miksturę, dobra, nie miksturę, wodę.
Ej, nie ma ich.
Poczekaj, kop.
Czekaj, odsuń się.
Dobra, kop. Są?
Nie ma ich.
Dobra, idziemy.
Ej, jakieś dwa klucze, co to ma być?
Ej, co to jest?
Co to jest za klucz?
Chodź. Ej, co to? Rozwalamy. O kurde, wiedźma, zabijamy ją! Aaaa!
Co tu się dzieje?
Jo, ile skarbca! Musimy ją szybko zabić i będzie dużo skarbca!
Musimy jej zabić!
Uuu,
Dobra, otwieraj, otwieraj!
Dobra, ty pierwszy, ty dawaj pierwszy.
Dobra.
Co to? O, drugi ząb!
Miód! Strzały!
I co jest? O, to coś i emerald! Dobra, teraz ja, teraz.
Dobra, otwieraj drugi. Tamten po lewej, ten po lewej.
O, ten po lewej.
Tak.
Co to jest?
I otwieraj.
Łuk! Jesteśmy bogaci!
Jesteśmy bogaci! Co się dzieje?
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Ej, dlaczego nie mamy jajko?
Ej, dlaczego nie mamy Co to jest? O nie! Jesteśmy w więzieniu! Ej, dlaczego jesteśmy w więzieniu?
Mam pomysł.